Witajcie rodacy, tysiąc pięćset watów, dwa silniki, spory zasięg i do tego składany, oto Vakole C O dwadzieścia Max i jego recenzja. Tak wygląda karton odbierany od kuriera i tu mamy głównie logo producenta. Sam sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu, ale trochę chaotycznie. Na szczęście każdy element jest dodatkowo osłonięty pianką. Z akcesorii dostaliśmy małą pompkę, by dopompować koła. Jest nieco szybszy trzyamperowy zasilacz wraz z wiatraczkiem. Są imbusy i klucze, by ewentualnie coś podokręcać. Miłym dodatkiem jest trzymaczka na telefon i naprawdę ładne metalowe lusterka, które możemy sobie dostosować wedle swoich preferencji. Nie zabrakło twardego etui, by móc je przymocować do ramy i jakieś rzeczy tam powrzucać. Szkoda, że moje ma jakieś małe żółte dziurki z tyłu. Tak wygląda C O dwadzieścia Max od razu po złożeniu. Wykonany jest zawodowo. Bardzo mocna rama na pewno nam się nie złamie, nawet gdy będziemy skakać rowerem po schodach. Może ta jakość spawów nie jest idealna, ale na pewno trwała. Tu użyta jakość materiałów jest bez wątpienia dobra, a całość waży niemal trzydzieści siedem kilogramów. Za nasz komfort będzie odpowiadało przednie mechaniczne zawieszenie z możliwością lekkiej regulacji, ale do niego jeszcze wrócimy. Mamy też amortyzację w siodełku. Tu te dwie duże sprężyny naprawdę fajnie wybierają nierówności, a jeszcze samo siodełko jest naprawdę miękkie. Po środku mamy otwór, więc nasze dupsko powinno być dobrze wentylowane. Dopełnieniem jest jeszcze tylne zawieszenie, więc ogólny komfort w podróżowaniu jest tutaj spory, nawet zjeżdżając w lasy. Koła to typowe faty o wielkości dwudziestu cali, super, że są odporne na przebicia, więc jakieś szpilki nas nie zatrzymają. Sam bieżnik to taki miks pomiędzy asfaltem a offroadem i naprawdę dobrze trzymają się niemal każdej powierzchni, po której będziemy się poruszać. Vakole dał nam najlepsze hamulce, bo hydrauliczne z przodu i tyłu i te naprawdę dobrze sobie radzą z zatrzymaniem nas w kryzysowej sytuacji. Tu nie mam się do nich jak przyczepić, sprawnie nas zatrzymają. Nad bezpieczeństwem, jak i oświetleniem w ciemnościach będzie czuwać przedni duży L E D. Ten działa całkiem dobrze i na pewno będziemy widzialni. Z tyłu mamy kolejnego L E D a i tu się ukryły płynne kierunkowskazy. Dodatkowo, jak widzicie, w siodełku również jest ukryty L E D. Super. Rower jest naprawdę bardzo szybki. Dwa silniki po siedemset pięćdziesiąt watów zrywają asfalt. Tu przy odkręceniu manety mamy boksowanie kół zapewnione. Sztos. Ze sprzętu może korzystać osoba od stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów do nawet dwóch metrów, jako że kierownica, jak i siodełko jest regulowane. Zapięcie jedno, jak i drugie chodzi bardzo szybko, więc dostosowanie wysokości zajmuje chwilę.
Równie sprawnie w pół możemy Co dwadzieścia Max złożyć. Niemal po środku na ramie mamy wajchę i po jej pociągnięciu cały rower się łamie. Taki sam mechanizm jest także na kierownicy, tylko w dolnej części. Jeżeli chodzi o dystans, który przejedziemy na jednym ładowaniu, to tutaj używając wyłącznie manety, piątego trybu i dwóch silników, czyli ogień non-stop, to ja przejechałem czterdzieści pięć kilometrów, natomiast włączając drugi tryb z jednym silnikiem i wspomagając się nogami, to spokojnie sto dwadzieścia kilometrów przejedziemy, więc wynik jest naprawdę imponujący. Ten oczywiście jest zależny od terenu, po jakim się poruszacie, czy temperatury, więc wasz wynik może być lekko inny. Na kierownicy mamy centrum dowodzenia, a same rączki mamy kompletnie płaskie i bez żadnych żłobień. Te na szczęście są lekko gumowe, więc nawet w deszczu pewnie będziemy pojazdem kierować. Po lewej stronie centrum dowodzenia, elektroniczny klakson, suwaczek kierunkowskazów, włącznik świateł, no i przyciskami operujemy mocą silnika, a po środku przycisk do ustawień roweru. Po drugiej stronie w rączce mamy ukrytą manetę gazu, no i kawałek dalej przerzutki Shimano siedmiostopniowe, takie zwykłe, podstawowe, ale dają radę. Po środku kolorowy wyświetlacz, który jest widoczny nawet jadąc w słońcu. Ten wyświetli aktualną prędkość, bieg, na którym jesteśmy, trip czy O D O, no i rzecz jasna stan naładowania baterii. Jak zatem się Vakole Co dwadzieścia Max jeździ? Cóż, tak naprawdę bardzo dobrze. Zawieszenie ładnie wybiera wszystkie dziury i jeżdżąc ulicami jest komfortowo. Bateria to po prostu mistrzostwo świata, bo jeżdżąc całkiem szybko, to te sto kilometrów w trasie jest do uzyskania bez większego problemu. Mocy w manetce także jest pod dostatkiem, jedynie musimy się przyzwyczaić, jak nią operować, bo taki pierwszy strzał na najwyższym biegu to gwarantowane boksowanie kół. Mój egzemplarz ma jeszcze czujnik momentu obrotowego, który działa należycie. To znaczy, jeżeli lekko będziemy pedałować, to silnik minimalnie będzie się załączał. Naciskając agresywniej pedały, to sensor to wychwyci i doda adekwatnie więcej mocy. Jeżeli chodzi o wady, to znalazłem w sumie jedną. Otóż przy wybojach łańcuch jest na tyle elastyczny, że ociera o ramę. Wpływa to wyłącznie na doznania słuchowe podczas jazdy i jak mamy straszne dziury, to może trochę irytować na dłuższą metę. Stacyjkę mamy na spodzie ramy, co jest dość dziwnym pomysłem, no ale to akurat mi nie przeszkadza. Cena trochę spora, bo około siedem tysięcy, ale mamy tu naprawdę dobre hydrauliczne hamulce, aż tysiąc pięćset watów mocy, które nas katapultuje w każdych warunkach. Zawieszenie jest ok, a z zasięgu również będziecie zadowoleni. A, i jeszcze jedna rzecz, ekran to key display, a tego możemy połączyć z smartfonem i śledzić nasz rower w przypadku kradzieży. Jest to zatem jeden z najlepszych składaków w tej cenie. Szukając czegoś już lepszego, no to zastanówcie się nad nim. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!